Dzień dobry, dzisiaj temat dyskryminacji. Moje dziecko jest nielubiane, odrzucane w grupie. Więc jeśli temat dotyczy to Twojego dziecka, proszę wysłuchaj to do końca. Cześć, nazywam się Ewa Dawidziak i zapraszam na kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje samopoczucie, Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne mogą wpływać na choroby i nastrój Twoich dzieci? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Słuchajcie, no jak wiecie, może nie wiecie, dziecko jest naszym pięknym lustrem, pięknym. I teraz im bardziej rodzic, mama dmucha, chucha na dziecko, żeby tylko, nie wiem, nic złego się nie stało, to tym bardziej dziecko będzie miało problemu właśnie często odnalezieniem się w grupie. Więc tutaj musisz zadać sobie pytanie, na ile boisz się konfrontacji twojego dziecka z otoczeniem. Często, i to co mi pokazują konsultacje, trudno jest mu odnaleźć się w grupie wtedy, kiedy rodzice tego sami doświadczyli. Tak? Więc tutaj bardzo piękne to jest lustro. W takich 80% to mi się sprawdza. I teraz to nie jest problem z dzieckiem znowu, ale to jest bardzo ważne, aby rodzice, szczególnie mama, przerobiła swoje traumy, przerobiła swoje historie, tak? Bo to jest bardzo, przerobiła swój strach przed oceną, przerobiła swój strach przed krytyką, przerobiła swój strach przed zmianami, tam jest dużo tych konfliktów, więc tutaj jest bardzo ważne, aby przyjrzeć się jakby temu. I teraz uwaga, pamiętajcie, że często jest tak, że dziecko, które jest wychowane na takie dobre, grzeczne, uprzejme, gdzie w domu nie było żadnego krzyku, no bo nie chcę tutaj, żeby dziecko cierpiało. Pamiętajcie, co jest potrzebne w grupie. Tam będą różne osobowości. I zdrowa relacja każda jest wtedy, kiedy my potrafimy krzyknąć, kiedy my nie boimy się tej konfrontacji, kiedy my jesteśmy komu powiedzieć w stanie zostaw mnie, odwal się, a nawet czasami jesteś głupi. Tak? Wiecie, o co mi chodzi? To jest bardzo ważne, aby dziecko też było wychowane, że będą różni ludzie z różnymi nastrojami, z różnymi przeżyciami, z różnymi dniami, potrzebami. Im bardziej wydmuchacie i chuchacie na to dziecko, tym gorzej jest dla niego później w szkole, w przedszkolu, bo on się boi otoczenia. Bo moje pytanie, czego ty się bałaś? Czego ty się bałeś? Więc jeśli macie takie dziecko, które doświadcza tej dyskryminacji, bo często, często powodem później tej dyskryminacji są samookaleczenia, próby samobójcze, bardzo ważne jest, abyś, tak jak powiedziałam na wcześniejszych odcinkach przy próbach samobójczych i samookaleczeniach, jak nie słuchałeś, to proszę cofnij się i znajdź je.
Jest bardzo ważne, aby skupić się na sobie, aby znaleźć te twoje traumy z traumy ze szkoły, z przedszkolem, tak? Gdzie ty doświadczałeś może jakichś niefajnych rzeczy, może się z ciebie wyśmiewali, może gardzili, może byłeś pośmiewiskiem. To jest bardzo ważne, aby to przerobić, bo im bardziej ty to przerobisz w sobie, tym bardziej dzięki temu będziesz budować tą siłę tego dziecka. Bez dwóch zdań, jeśli dziecko doświadczyło dyskryminacji, no to już jest pomoc psychoterapeutyczna psychologa dziecięcego potrzebna. Ale tutaj że trzeba też iść dwutorowo, czyli dziecko na terapii, a rodzic, ja zawsze mówię, zapraszam do siebie na konsultację albo przerobienie po kolei webinarów, aby powalniać te swoje lęki, te swoje strachy. I bardzo ostatnio nawet podam Wam przykład, bo po roku wróciła do mnie klientka, gdzie pracowałyśmy z migdałami u dziecka i faktycznie no jakby to wszystko poszło pięknie i ona w tym roku, przez ten rok też prawie wszystkie moje webinary odsłuchała i po tych webinarach poszła jeszcze dodatkowo na terapię. I ona mówi teraz do mnie: Ewa, to jak ja przez ten rok się zmieniłam, teraz jeszcze dodatkowo terapia, to moje dziecko jest zupełnie inne pod kątem społecznym. To jest dzień do nocy. I właśnie to jest te lustro, rozumiecie? My często chcemy przerzucać odpowiedzialność za to dziecko, że z nim coś jest nie tak, tak? Bo bądź odważna, bądź cierpliwa, dlaczego się wkurzasz? A tak naprawdę nie chodzi o to dziecko, to chodzi o ciebie. I tu jest zawsze problem. I miej odwagę się z tym skonfrontować, to co było w tobie, co ty przeżyłaś, bo naprawdę to jest clue, że twoje dziecko zdecydowanie lepiej się poczuje i odnajdzie się w tym środowisku, tak? Tego ci życzę, życzę ci tej odwagi, bo dzięki temu twoje dziecko nabierze większej siły. Dziękuję za odcinek. Jeśli spodobał ci się, będę wdzięczna za lajka i do zobaczenia w następnych odcinkach.